Nein! DG2 to nie broń dla takich gnit jak wy! Dziękujemy za jej stworzenie, Herr Oberführer. Zrobimy z niej dobry
Ze mną grasz?
I hej, z tej strony MaklerGames i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale. I tak wiem, rzadko to robię, rzadko to mówię i hej, witam was w kolejnym filmie, w którym będę pokazywał, jak zrobić broń na mapie Shinonuma w CallofDuty Vanguard Zombies. Oczywiście jest to nowa mapa Shinonuma, Reimagine, Remaster, jak tokolwiek nazwać, bardziej remake. Także tak, zapraszam, dzisiaj będę pokazywał, jak zrobić właśnie Wunderwaffe. Także zapraszam do zostawienia łapy w górę. No i co, bez kolejnego przedłużania przechodzimy jak to zwykle do złożenia tej oto broni. Jest to oczywiście Wonder Weapon, jak już mówiłem, czyli to jest broń wspaniała, najlepsza Wonder Weapon, wiadomo, najlepsza broń jakby na tej mapie można powiedzieć, no bo jedyna. No drugą jest Ray Gun i jakby Ray Gun jak Ray Gun, on jest tutaj oczywiście bardzo silny, lecz Wunderwaffe jest nowy i tak dalej, Ray Gun już był wcześniej, jakby wiecie, w poprzednich mapach, nieważne. A więc, żeby zrobić tą oto broń, no potrzebujecie bardzo dużo zrobić, ponieważ tak naprawdę to jest powiedzmy pseudo połowa easter egga. Jeżeli robicie główny easter egg, to musicie zrobić ten właśnie oto poboczny easter egg, czyli zdobycie tej broni, czyli Wunderwaffe DG2. Co jest ciekawe, w ogóle ona tutaj w tym świecie, tak jakby tym vanguardowskim świecie, ona jest skonstruowana przez Von Lista, a nie przez doktora Richtofena, jak to było kiedyś. Nieważne, taki wiecie, boczny side quest, w sensie side story, nieważne. Aby to złożyć, potrzebujecie cztery części, jedną częścią jest lufa broni i trzy pozostałe to są te trzy właśnie bezpieczniki, które za każdym razem jak się ładuje broń, on je wkłada, wasza postać je wkłada, więc jakby musicie zdobyć tą lufę, naładować tą lufę i to samo z bezpiecznikami, czyli zdobyć jeden bezpiecznik, naładować drugi, trzeci i będziecie mieli oczywiście całą broń, którą konstruujecie, już pokazuję jak, co, gdzie, także zapraszam.
Bilety w pierwszym rzędzie za pół darmo!
Tak, za pół darmo, tak samo jak możecie za darmo zostawić lajka i subskrypcję, rzadko to mówię, proszę, nieważne. A więc udajecie się do oczywiście chaty rybackiej, czyli te za pułapką Floggerem jest pierwsza chata, gdzie wam się oczywiście respi losowy perk i po prawej za drzwiami, jak widzicie, mamy lufę i oczywiście podnosimy tą lufę, jest to pierwsza z czterech części. A więc waszym kolejnym krokiem jest naładowanie oto tej lufy oraz zdobycie kolejnego bezpiecznika, wraz z tym możecie go oczywiście naładować, czyli robicie dwie rzeczy naraz, udajecie się do pokoju komunikacyjnego, czyli jakby do drugiej części mapy, otwieracie sobie drzwi i tutaj macie z tyłu za perkiem takie radio i na tym radiu właśnie jest taki bezpiecznik, którego no w sumie łatwo nie zauważycie, no bo on się nie świeci na żółto i tak dalej. Potem będziecie mieli możliwość go oczywiście podnieść. Tutaj macie opcję sprawdź radio, oczywiście tego nie musicie klikać, tylko jakby wam daje od razu informację o tym, że jakby co robicie, jakby wiecie, żeby to miało sens. Ogólnie co musicie zrobić tutaj na zewnątrz jest takie właśnie taka skrzynka elektroniczna, podchodzicie do niej i zanim skończycie rundę, umieszczacie lufę, ponieważ będzie tam dialog, haha, że tam Von List się z was śmieje, nie dacie rady, bla, bla, bla. Potem Kraft mówi, że dacie radę, <laughs> nieważne, nie o to chodzi. Wkładacie tą lufę i w momencie, gdy to zrobicie, usłyszycie grzmot, tam dialogi się skończą, poczekajcie, aż się skończą i wtedy skończycie rundę, ponieważ ja zrobiłem tutaj na odwrót, czyli zostawiacie sobie jednego zombiaka, wkładacie lufę, kończą się dialogi, zabijecie zombiaka, ponieważ wraz z tym, jak się skończy wam ta runda, czyli w moim przypadku siódma runda, To właśnie uderzy grzmot. Grzmot walnie właśnie w tą oto jakby lampę, cokolwiek to jest, tą skrzynkę i będzie tak zwany lockdown, czyli jakby obrona tego oto skrzynki. Będziecie mieli obok mapy w lewym górnym jakby tutaj procent, ile życia ma ta skrzynka i musicie po prostu ją bronić. No dosyć jakby ten lockdown nie jest taki niełatwy, w sensie, no jest easy, jakby jeżeli używacie, wiadomo, dwóch najlepszych broni, Wonder Weaponów, praktycznie najlepszy shotgun, ten, który trzymam w ręku, oraz ten drugi combat shotgun, czy już nie pamiętam, jak on się tam nazywa, lecz jest to w miarę proste, macie sporo boom, shryerów i sporo takich właśnie tych Sturmkriegerów, czy jak oni tam się nazywacie, goście z minigunami, te wrzaskobuchy i tak dalej. Więc no, obronicie, boom i zdobywacie właśnie tą lufę, podnosicie tą lufę, bo już ona jest oczywiście naładowana, czyli macie naładowaną lufę, macie zdobytą lufę i wracacie się do rady i przy okazji podnosicie właśnie ten oto naładowany bezpiecznik, no, który się świeci na żółto. To oznacza, że właśnie krok został wykonany prawidłowo, czy macie lufę, macie naładowaną lufę, macie bezpiecznik, który jest także naładowany, więc zostało jeszcze tylko zdobyć dwa bezpieczniki, a zanim opuścicie właśnie ten pokój, podnosicie ten oto bezpiecznik elektryczny, który będzie wam służył do pułapki, którą będziecie musieli naprawić w specyficznym miejscu na mapie, więc udajecie się właśnie do pokoju o nazwie składzik. Oczywiście w angielskim będziecie mieli tam napisane na białym, zanim wyjdziecie z głównego budynku, tam storage room, coś takiego. Tutaj jest składzik, to jest przetłumaczone i tutaj właśnie macie po prawej stół, gdzie będziecie budowali ten Wunderwaffe, ten Wonder Weapon. Jak widać, jeden bezpiecznik się świeci, jakby dwóch pozostałych nie ma, no bo jeszcze ich nie mamy. I właśnie w tym miejscu, w tym samym pokoju jest pułapka, którą tak jakby trzeba włączyć i tak, włączacie ją po raz pierwszy, ona się generalnie zepsuje i ten bezpiecznik, ten poprzedni, który taki podnieśliście, ten taki powiedzmy okrągły, wkłada się właśnie w tą pułapkę, która zostanie także naprawiona. No i potem generalnie będziecie właśnie musieli zdobyć tam, nie wiem, około 15-20 zabójstw za pomocą tej pułapki, czyli najlepszym sposobem jest właśnie sobie zakończyć rundę, nie jak ja to zrobiłem, tylko zakończyć sobie rundę, zebrać sobie hordę na zewnętrznym, jakby zewnętrznej <laughs> strony chaty i tam właśnie sobie w momencie, gdy klikniecie to, żeby ta cała horda przebiegła przez te drzwi i zginęła generalnie, więc no, to jest w miarę prosty krok. Ja oczywiście tutaj sobie zakończyłem rundę, całą powiedzmy hordę na dziewiątej rundzie sobie ogarnąłem, wtedy wbiegłem, naprawiłem tą pułapkę, czyli przytrzymałem kwadrat, włożyłem ten bezpiecznik. No a pułapka zrobi swoje, więc w momencie, gdy pułapka osiągnie daną ilość killów, czyli tam 15-20 zabójstw, po prostu spojrzycie na stół, Wunderwaffe DG2, no i tam będziecie właśnie mieli już dwa palące się na żółto bezpieczniki, co oznacza, że już macie naładowaną lufę oraz dwa naładowane bezpieczniki, co oznacza, że po prostu zostało wam zdobyć jeden i ostatni, trzeci bezpiecznik, aby złożyć Wunderwaffe DG2, czyli DG2. A więc aby zdobyć trzeci i ostatni bezpiecznik i go naładować, potrzebujecie Izabeli, wiecie, tego nowego bossa, tej naszej nowej panienki i aby oczywiście ją otrzymać, jakby potrzebujecie rundę 15, ponieważ tak na tej rundzie ona dopiero się respi po raz pierwszy, więc ciśniecie do rundy 15 w momencie, gdy już, wiadomo, dojdziecie do tej rundy, ona się respi i właśnie tutaj w środkowym, jakby wiecie, na środku mapy Shinonuma, tutaj przy skrzynce na dole, czyli tam Wiadomo, ten główny budynek, właśnie macie taki jakby duży bezpiecznik, który musicie właśnie naładować, a w sumie nie wy, tylko Zabela, więc Zabela generalnie ona tam ma takie ataki pseudo, że teleportuje się, właśnie strzela takimi minami i w momencie, gdy ona strzeli miną, ładuje ten właśnie duży bezpiecznik, czy cokolwiek to jest, jakiś taki power cell, nie mam pojęcia, lecz ona musi to zrobić około 3 razy, no będziecie widzieli różnicę, jak bardzo się to świeci, za każdym razem jak ona to strzeli, będzie się to bardziej powiedzmy błyszczyło na fioletowo, raczej jakby elektryczność z tego będzie leciała, no i generalnie jak już to zrobicie, po prostu tam podchodzicie po prawej stronie, podnosicie ten oto złoty bezpiecznik, no i macie już wszystkie trzy części, a sorry, cztery części, no bo lufa to jest jedno, no i trzy naładowane bezpieczniki, które macie zdobyte. No i co, wystarczy teraz tylko zbudować Wunderwaffe DG2, DG2, no i tutaj oczywiście Wunderwaffe się wkurzy, Nein, Nacht Schnell, no i generalnie wyślę na was ogromną armię zombie, nie no, żartowałem, no wiadomo jak to jest. Także macie oto tą broń, broń jest ogólnie bardzo potężna. Broń posiada tyle samo amunicji na start, wiadomo, tyle co w Black Opsie 1, czy w World at War, czy wiadomo, na zremasterowanej mapie w Black Opsie 3 w dodatku Zombie Chronicles Shinonuma, więc no, tutaj generalnie mamy, wiadomo, 12 i 3, ale w momencie, gdy ją ulepszycie, macie aż 30 ammo w rezerwie, no i 6 w wiadomo, magazynku. Co jest w ogóle ciekawe, wiadomo, mamy te trzy, jakby tutaj te trzy bezpieczniki, które oczywiście, wiadomo, szukaliśmy, ładowaliśmy i tak dalej. Mamy oczywiście specjalną animację, ponieważ tak, sezon czwarty dodał ogólnie animację obserwowania tych broni. W momencie, gdy oczywiście ją spaka-punchujecie, broń także otrzyma swój jakby własny kamuflaż, który wygląda zajebiście, więc generalnie ta broń wygląda zajebiście, działa zajebiście, jest bardzo mocna. Ammo kosztuje tylko 5K, nieważne jak ulepszycie. I generalnie no zabija na hita z tych gnoi z machine gunem, czy też Sturmkriegerów. No jest bardzo mocna, wszystkich unieruchamia, zabija praktycznie na każdej rundzie, nieważne jaka, 70, 80, ważne, że była na maksa ulepszona, tam wiadomo, damage opada. <clears throat> Zauważyłem, że tak już około 40 rundy, jak nie macie jakby ulepszonej jej dwa razy, to już ten damage trochę opada i na przykład Sturmkrieger wytrzyma aż dwa strzały, ale w momencie, gdy już wiadomo, ulepszycie na maksa, to ta broń jest, ona ma nieskończony damage, czyli to znaczy, że zawsze zabije, nieważne co, tam około 3, 4, 5 zombiaków właśnie złapie w swoim obszarze, więc ważne, żeby oczywiście strzelać w zombiaki, a nie w ziemię, ponieważ tak elektryczność zbytnio nie działa na tę broń, a Zabelę oczywiście trzeba strzelić aż 3 razy, ponieważ ona ma te trzy maski, jakby taki ona ma cooldown, no wiadomo, ona jakby działa swoimi zasadami, to jest taki specjalny boss, który po prostu nie da się go zaspamować, aby zabić, po prostu czekacie, aż jakby ona będzie znowu podatna na damage, a nie, że jest odporna. Strzelacie jej raz w maskę, po kilku sekundach drugi raz, teleportnie się trzeci raz, no i nie żyje, więc no, generalnie broń jest bardzo mocna, także w sumie amunicja wypada z zombiaków, którą możecie podnieść. Na wyższych rundach już trochę ta amunicja mniej wypada, lecz będziecie mieli bardzo dużo kasy. Ważne, żebyście po prostu nie zginęli, ponieważ no, <clears throat> w Vanguardzie ginąc po prostu tracisz 37,5 kafla, no bo <clears throat> w momencie, gdy masz wszystkie 4 perki na maksa, twój perk każdy spada do trzeciego tieru, trzeciego poziomu, który właśnie, no potem, żeby go ulepszyć, potrzebujesz na każdy perk 7,5 kafla, więc aż 37,5 kafla, więc to jest bardzo dużo. Generalnie i wiadomo, też self-revive są bardzo drogie, bardzo mało tego lootu się <clears throat> zdobywa, więc moim zdaniem ogólnie to jest taki jeden taki minus. Ale dobra, co do broni, broń jest zajebista, nie ma o czym mówić. Oczywiście tutaj także otrzymujecie Rayguna w momencie, gdy zrobicie główny easter egg, a już nie będę tutaj wam przedłużał, to jest oto poradnik, jak zrobić, w sumie zrobić jakby tutaj Wunderwaffe DG2.
A w kolejnych poradnikach, o ile może zrobię, pokażę jeszcze kilka pobocznych easter eggów, gdzie można aktywować i jak Rampage Inducer, czyli wiadomo, ta sama rzecz, która jest w Cold War, czy to też Bunny easter egg, który także jest, czy to też może główny easter egg, głównego easter egga. Także dajcie znać, co byście chcieli widzieć, ponieważ ja potrzebuję takiej minimalnej chociażby motywacji, też potrzebuję chęci, czy będę chciał to zrobić i tak dalej, wiadomo, nic z tego nie mam, tylko tutaj robię filmy <laughs> na YouTubie w sumie, no jedyny z niewielu, tutaj niewielu poradników na YouTubie o Vanguard Zombies, także dzięki, jeżeli dotrwałeś do końca, napisz, jak tam dzionek, jak tam podoba Ci się Vanguard Zombies Shinonuma. Mi osobiście nie powiem, że jest bardzo dobrze, no bo to wiadomo, ta mapa jest bardzo stara i tak dalej, jakby nie oceniam, że jest zła, no bo jakby Vanguard swoimi systemami się rządzi. Osobiście ja Vanguardu systema zbytnio nie popieram, ale da się z tym żyć. A co do samej mapy jest spoko, no wiadomo, jest to Shinonuma z jakby Reimagine, czyli mamy Packa Puncha po raz pierwszy w ogóle jest fun, jest rozwałka i to w sumie tyle się liczy. Ja już oczywiście, jak już mówiłem, nie jestem wielkim fanem tutaj Vanguardowskich systemów i tak dalej, ale jako pierwsza mapa, powiedzmy, z run-based systemem, czyli normalna, standardowa mapa po 8 miesiącach od premiery, tak jest, 8 miesiącach pierwsza mapa ever, nie czy to oczywiście Der Anfang oraz tam Terra Maledicta, czy jak to tam się nazywała ta mapa, której nigdy w życiu nie odpalę, nie zagram, tak jest, głosi legenda, że kiedyś Makler zagra, no wiecie, legendy nie są prawdziwe, więc no, w tej wie się nie wierzy. Tak czy inaczej, oczywiście solo easter egg już zrobiłem, więc jest fun, jest ok, nie trzeba się mózgować i tak dalej, dużo można sobie odpalić, pochillować się, także ja oczywiście to jakby grałem solo, nie nagrywałem zbytnio, nie streamowałem, ponieważ teraz ogólnie mam bardzo słaby internet, mam problemy z internetem i na tym w sumie teraz pracuję. Jak już to odpalamy oczywiście live w słabej jakości, tutaj testujemy ogólnie wszystko na Twitchu i tak dalej, no dopóki nie ogarnę nowego internetu, to na razie tak sytuacja będzie wyglądała, także napisz mi, co myślisz o Shinonuma Reborn, czy to też remake, no i bardzo, bardzo ważne, zostaw komentarz, czy byś chciał więcej poradników, ponieważ to jest dla mnie bardzo ważne, jeżeli zostawisz, będą, jeżeli nie, to jakby marne szanse, może coś tam zrobię, ale tak to wygląda, także dzięki, jak zwykle, życzę miłego dnia, no i co, do usłyszenia w kolejnych, co nie? Na razie, Makler out.
Pożałujesz tego.
Wszystko, o co walczyliście i w co wierzyliście, nie miało sensu.
I can see them everywhere. I can see them everywhere I go. I can see them everywhere. They're all around me. They're waiting for me. I can see them everywhere. I can see them everywhere I go. I can see them everywhere. They're all around me. They're waiting for me. Descending, unrelenting beauty of annihilation. Looks like your prophet was mistaken. Is life really gone or just been wasted?
So close that I can taste it.